Jeśli wasze konto bankowe wygląda jak pustynia po bitwie pod Grunwaldem, to mam dla was dobrą wiadomość. Poznajmy kilka legalnych sposobów na dorobienie sobie złotówek w sieci. Na pierwszy ogień freelancing. Strony takie jak Upwork i Fiverr pozwalają wam oferować swoje umiejętności, od pisania tekstów po projektowanie graficzne, bezpośrednio klientom. Dalej, pomyślcie o założeniu własnego sklepu internetowego. Platformy takie jak Etsy i Shopify ułatwiają sprzedaż rękodzieła albo dropshipping. Szukacie dochodu pasywnego? Spróbujcie marketingu afiliacyjnego. Promujcie produkty, które lubicie i zarabiajcie prowizję od każdej sprzedaży, korzystając z serwisów takich jak Amazon Associates. I nie zapomnijcie o ankietach online. Strony takie jak Swagbucks i SurveyJunkie płacą za waszą opinię. Pamiętajcie, kluczem do sukcesu jest systematyczność i wysiłek. Jak mawiał klasyk, bez pracy nie ma kołaczy. A w Warszawie to już szczególnie. Zacznijcie już dziś i obserwujcie, jak wasze zarobki w internecie rosną. Powodzenia i niech złotówki się mnożą.